Witam Państwa w poniedziałek 27 dnia lutego. Zeszły tydzień na parze euro-dolar przebiegał pod znakiem bardzo dużych wzrostów. Dotarliśmy prawie do poziomu 1,35, znajdując się jeszcze na początku tygodnia pod poziomem 1,32. Obecnie, jeśli porównać sytuację do tego, co działo się wcześniej, czyli do tej poprzedniej bardzo istotnej korekty wzrostowej, obserwujemy dość spore prawdopodobieństwo na wykresie liniowym także struktura dużego wzrostu, korekta, kolejny szybki wzrost, struktura wzrostu, tutaj bardziej rozciągnięta w czasie korekta i kolejny szybki wzrost. Wygląda to dość podobnie cały czas, natomiast jeśli chodzi o mierzenia Fibonacciego, to na razie ten ruch wzrostowy ma 78,6% tego poprzedniego ruchu wzrostowego, ich równość wypada nad poziomem 1,37, natomiast dość blisko znajduje się już górne ograniczenie kanału nad poziomem 1,3540 jako miejsce oporu. Tak więc euro-dolar na razie kopiuje nam ten poprzedni ruch. Zobaczymy, czy jeżeli ten tydzień zakończyłby się istotnym spadkiem, który stworzyłby nam podobną formację świecową jak w przeszłości, to można by oczekiwać kontynuacji trendu w ramach tego wspomnianego kanału spadkowego. Jeśli chodzi o interwał H4, tutaj pozostajemy w kanale trendowym, przetestowaliśmy jego górne ograniczenie. W związku z tym jest szansa również na test dolnego ograniczenia pod poziomem 1,34, 1,3390. Widzimy też już prawie przecinające się średnie na oscylatorze MACD, jednakże jest to wykres H4, więc tych interwałów jeszcze tutaj będziemy potrzebowali z 2 czy 3. Natomiast takie główne wsparcie to poprzedni wierzchołek 1,3320, dopiero później 1,3210. Jeśli chodzi o miejsce oporu, no to oczywiście piątkowe maksimum w okolicach 1,3480, a później dopiero górne ograniczenie tego kanału. USD-CHF cały czas dość mocno wyprzedany i stara się powrócić nam w okolice 0,90. Jeśli popatrzymy na strukturę fal, możemy mieć tutaj również piątą falę spadkową, co by oznaczało, że możliwy jest powrót nawet w okolice 0,9298, gdzie znajduje się fala czwarta, natomiast rzeczywiście wtedy musiała być to bardzo mocno wydłużona fala piąta, o wiele bardziej dłuższa niż 160,8%, co się rzadko zdarza. W związku z tym taki scenariusz też trzeba brać pod uwagę, że jest to inne oznaczenie niż 1, 2, 3, 4, 5, bądź też rzeczywiście ta piątka jest bardzo mocno wyciągnięta. Jednakże tak czy tak Jeśli zobaczymy tutaj formację przenikania czy objęcia hossy na wykresie dziennym po zamknięciu dzisiejszej świecy, będzie można oczekiwać dość solidnych wzrostów na tej parze walutowej. W przeciwnym razie dolne ograniczenie kanału cały czas stanowi tutaj miejsce wsparcia. Funt dolar zawrócił do strefy oporu 1,5580, 1,5930. W tej strefie obserwujemy delikatne cofnięcie. Teraz kluczową linią trendu powinna być ta oto linia poprowadzona po dołkach i dopiero jej przełamanie mogłoby skutkować naruszeniem poziomu 1,5660. Cena ropy coraz wyżej. W zeszłym tygodniu już ponad 125 dolarów za baryłkę ropy Brent, 127 poprzednie zeszłoroczne wierzchołki ciągle w zasięgu i tutaj w zasadzie nic się nie zmienia. US 500, czyli kontrakty na S&P 500, wykres tygodniowy, formacja wisielca nam się tutaj pojawiła w strefie oporu 1350-1372 punkty. Jeśli chodzi o tę formację harmoniczną, to będziemy musieli poczekać jeszcze na przełamanie zielonej linii trendu, a na wykresie H4 mamy coś w rodzaju podwójnego szczytu 1368 punktów. No i aktualnie testujemy dolne ograniczenie kanału. Jeśli zostanie ono przełamane, 1349 punktów może być testowane, a następnie nawet 1333 punkty, który to poziom stanowił wcześniej istotne miejsce wsparcia. Po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.